Hej, czy witajcie, z tej strony Natras dwa osiem cztery, to jest dzień trzynastego grudnia i właśnie patrzymy sobie na nowy sklepik Fortnite. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie, aby wpisać mój kod e, twórcy w sklepie natras dwa osiem cztery. Kropka. Kropka na samym końcu jest bardzo ważna, ponieważ bez tego mój kod twórcy nie zadziała, oraz pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji. Teraz potwierdzamy już mój kod twórcy i patrzymy, co jest w nowym sklepie. I mamy słodziak, powrócił kilof słodziak, patrzcie. Dawno go nie było w sklepie. Sezon pierwszy oczywiście. Mamy Szus, taki skinek, Ostrza Tundry, Przytulny Jonesy, e, Łoś Złoś, taki kilof, śmieszny dosyć, e, Piechur Polarny, czyli ten misiek, i mamy Rybosopelek. Mamy także e, Potasjusz Skurkuś, czyli taki skinek, bananka naszego. Mamy Safari i mamy elektryczny swing, czyli emotka numer jeden. Mamy emotkę numer dwa, czyli proste jak banan. Mamy emotkę numer trzy, czyli zabawę. I emotkę numer cztery, nieustające dabowanie. Także bardzo, bardzo fajne emotki na dziś. I zobaczcie, co jest śmieszne. Mamy e, tutaj te trzy emotki, tylko jednej mi brakuje. E, dodatkowo mamy oczywiście Kate i Markusa. Mamy tutaj resztę świątecznych skinków. No i tutaj mamy te pakiety. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby wpisać mój kodzik twórcy natras dwa osiem cztery w sklepie. To jest bardzo ważne, ponieważ już za niedługo będzie konkurs, a właśnie żeby wygrać ten konkurs, potrzeba wpisać mój kod twórcy. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o wpisywaniu kodu twórcy. Do usłyszenia, cześć i pa pa.